Dzień dobry, dzisiaj będzie o tym, o tej grafice, troszkę o tym, dlaczego właśnie chcę być tym gościem, mistrzem, który jest po prawo powyżej 145 IQ, dlaczego inwestuję w Facebooka, dlaczego inwestuję w Microsoft, dlaczego inwestuję w Amazon czy w Apple'a. O tym właśnie, dlaczego nie chcę być w tej masie, gdzie każdy chce dywersyfikować się na 100 różnych akcji, czy klas aktywów, czy kupować metale szlachetne, które nie biją indeksu, szerokiego indeksu rynku akcji, czy właśnie to już nie będę o tym nawet mówił, czy portfel na każdą pogodę i będę takim debilem właśnie poniżej 70 IQ, ale też właśnie chcę wiedzieć, dlaczego te FAANG-i tak naprawdę biły historycznie szeroki indeks rynku akcji, dlaczego to jest ważne, że jeśli chcesz być dobrym inwestorem, dlaczego to jest ważne, żeby bić. Ja o tym jak zaczynałem, to ja nie wiedziałem o tym, po prostu tylko właśnie jakieś ETF-y na Turcję kupowałem i tak dalej, tego typu rzeczy, co po prostu nie bije szerokiego indeksu rynku akcji. Tylko po prostu to brzmi dobrze, to jest takie unikalne, że to ja chcę się o tym dowiedzieć, kto mi o tym może powiedzieć i tak dalej. Przez to wpadłem w taką pułapkę, naprawdę pułapkę jakiejś tam bańki informacyjnej i wiecie, potem mi to zostało wyjaśnione, bardzo jestem za to wdzięczny, że jeśli ty nie bijesz indeksu rynku akcji, to lepiej kupić po prostu ETF na indeks, który po prostu odzwierciedla najlepsze na całym świecie firmy. Albo kupujesz właśnie te firmy i korekta, która jest obecnie, no to dla takiej osoby, która dołącza w wieku 30 lat, grubiej bym powiedział, na rynek akcji czy rynek krypto, dopiero teraz będę miał, wiesz, od 30 roku życia mężczyzna do 45 albo 50 roku życia zarabia najwięcej. To jest idealny moment, żeby zacząć inwestować, być na rynku w tym momencie właśnie, po takiej korekcie, po takim negatywnym sentymencie. Ja się jaram, że właśnie Microsoft spadł bardzo mocno, czy inne spółki technologiczne, które są najlepsze na całym świecie. I dzisiaj wam pokażę jeden dowód na to, dlaczego one są najlepsze, dlaczego one biją właśnie szeroki indeks rynku akcji, dlaczego zwiększają swoje przychody rok do roku o 20%, 15% i na przykład mają ten skumulowany wskaźnik wzrostu, roczny wskaźnik wzrostu CAGR, Compound Annually Growth Rate, wyżej niż na przykład właśnie inflacja plus wzrost gospodarczy. Dlaczego one biją ten szeroki indeks rynku akcji? I ja dzisiaj pokażę wam po prostu jeden taki dowód. Zobacz jak! Jeden dowód na to, dlaczego te firmy właśnie to mają. Ponieważ jesteśmy w takiej późnej fazie kapitalizmu, gdzie już te wielkie korporacje, jak te wielkie kulki zjadają te mniejsze kulki, mają oczywiście kapitał na akwizycję, mają przewagi technologiczne, kapitałowe i prawne. I przewagą prawną jest to, że te spółki technologiczne wypluwają dziesiątki, tysiące, setki patentów rok do roku. Ja dzisiaj pisałem po prostu Apple Patents na Twitterze i tego jest mnóstwo. Ostatnio Apple dostał patent na kamerkę w Apple Watchu, mają patent na nazwę, w sensie zastrzegli nazwę Reality OS, system operacyjny do wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości. Ostatnio tak samo mieli ładowarkę samochodową, to jest właśnie ten patent, jeśli chodzi o kamerkę w Apple Watchu, więc tutaj mamy jakieś kolejne związane rzeczy z rozszerzoną rzeczywistością i tak dalej. To są tego, że wpisujesz po prostu to na na Twitterze i tego jest mnóstwo. No. Tego, tutaj jakiś mamy system do samochodu, tutaj Apple, nie wiadomo, o co tu chodzi, chyba jakieś resory, tak, ale tego typu jest właśnie rzeczy jest bardzo dużo i po prostu tylko sobie mogę przejrzeć to teraz, nawet nie wnikam w to wszystko, tego jest naprawdę mnóstwo. I mamy tak samo, wiecie, patenty Microsoftu, tam widziałem jakieś łamane rzeczy, łamane te sprzęty komputerowe. Tutaj mamy jakiś patent Amazonu do komunikacji satelit z jakimiś urządzeniami na Ziemi. I to jest kolejna rzecz. Mamy tutaj Amazon, jakiś patent z jakimiś produktami IoT, blockchainowymi. Tego jest mnóstwo. Mamy tu Facebooka, który teraz niedługo się będzie nazywał jakiś patent, który może być w ogóle nieużyty, jakaś czapka z okularami do rozszerzonej rzeczywistości. I te patenty mogą być oczywiście nieużywane. Tutaj rękawice mamy, które również mogą mieć sensory i to wszystko może działać fantastycznie w wirtualnej czy rozszerzonej rzeczywistości. Kolejny jakiś patent z okularami, jakiś z innymi okularami, wkładanymi okularami. I tego właśnie jest bardzo, bardzo dużo. Rok do roku wypluwane są te patenty. To jest ogromna przewaga korporacji. Ja wiem, że dużo osób mówi, kurwa, korporacje rządzą światem, to jest tragedia, musimy z nimi walczyć. Serducho mówi jedno, ale ja chcę być bogaty, chcę być zarobiony, chcę mieć korporację, żeby być wolny od korporacji. Tak jak napisałem też na Twitterze, żeby właśnie być wolny od tych korporacji, trzeba mieć tak dużo kapitału, najczęściej posiadając po prostu te korporacje. I tak, czy tego chcemy, czy nie chcemy, te korporacje śpią na gotówce, mają dużo kapitału na akwizycję oraz właśnie na patenty. Mogą razem współpracując z rządami po prostu te ciasto, ten tort ograniczyć, wiesz, dla siebie. I ja jestem oczywiście, że jestem patenty powinny zostać zniesione, ponieważ wolny przepływ informacji powinien zostać wykorzystywany komercyjnie, a nie tak, że firma patentuje sobie coś i potem nic się w tej kwestii nie rozwija. Tak się po prostu też oczywiście dzieje. Oczywiście, że nie chciałbym, żeby istniała instytucja patentów, no ale są patenty. Patenty w ogóle będzie duży rynek handlu patentami i te korporacje będą między sobą handlować jeszcze tymi patentami. No takie rzeczy będą się działy, czy tego chcemy, czy tego nie chcemy. Dlatego warto właśnie posiadać w swoim portfolio takie firmy, które mają te przewagi właśnie prawne, kapitałowe i podatkowe też po prostu, czy nawet śpią jacyś kongresmeni albo są wiecie, w kieszeni jakiś kongresmeni w jakiejś korporacji. To się po prostu dzieje i nie da się z tym walczyć, tylko po prostu trzeba to mieć. Takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem, dlaczego warto posiadać duże korporacje w swoim portfolio. Jeśli tego jeszcze nie masz, masz jakieś małe spółeczki, które coś tam się rozwijają 3% rok do roku, no to czas chyba poszukać czegoś, co po prostu ma wysoki wskaźnik CAGR i będę wam to pokazywał w najbliższych tygodniach i miesiącach w ramach właśnie takiego projektu Hosanna 2.0. Zapraszam bardzo serdecznie do subskrypcji, oglądania i do dyskusji. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.